Cambiato kimono. O col tuo? Ah no, non è. Questo è il fratello più grosso.
Spinacz, jesteś lepszy w każdym aspekcie. Rozjedziesz go jak pitbull kurę po prostu.
Ma anche un fratello, c'è un fratello. Fratello, uguale. Oh, ma non è uguale a quello che ha fatto con Simone questo.
Dobrze, dobrze, dalej tą rękę.
Questo è un bell'incontro, eh. Ho capito qual è.
Dobrze!
Dobrze, dawaj, dawaj!
Rozbujaj go, spinacz! Prawa, lewa, prawa, lewa, rozbujaj go!
Raga, volete vedere che adesso sono
Poczekaj. Trzymaj tą rękę za plecami, trzymaj rękę za plecami. Dobrze, wejdziesz.
Dawaj, dawaj!
Bujaj to w jedno, to w drugą. Minuta minęła. Wyżej tą rękę.
Dobrze. Drugą nogę mu trzymaj.
Spinator, masz dużo lepszego trenera.
Questo è quello che ha fatto.
On łyka prawo.
Spinacz, dobrze, drugą Drugą nogę.
Dawaj!
Dobrze!
Dawaj, trzymaj go! Jest!
Ustabilizuj, ustabilizuj,
Masz punkty już! Masz punkty!
Dobrze.
Bark na scenę! Spinacz, bark na scenę! Tak jest!
Dobrze.
Tak jest! Spokojnie!
Dobrze.
Przewaga, dobrze!
Nie podpalaj się.
Oni nie wiedzą, co z tym robić.
Jest. Wyrywaj tą nogę teraz!
Prawa noga, tył, przód i ją wyjmiesz.
Ale stabilizuj, stabilizuj spinacz. Lewą troszkę w lewo bardziej przesuń.
A prawą troszkę bardziej w prawo.
Nie daj, nie daj!
No i właśnie.
Era un trillo, ora fastidio.
Nadal wygrywa spinacz. Spinator wygrywa z przewagą na razie.
Dobrze.
Jeszcze raz to samo, spinator. Prawo ręka dawaj prawo rękę. Połowa walki minęła, spinacz. Tak, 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 tak. Kręcasz się na niego.
Dobrze.
Dobrze. Jeszcze raz.
Połóż go, spinacz.
Jeszcze raz.
Złap jego nogę z tyłu.
Spinacz.
To samo, mocny uchwyt za plecami. Tak, dalej posuwaj rękę, tak.
Dobrze, dobrze. Druga noga, dobrze.
Jest, trzymaj, trzymaj go teraz!
Jest! Stabilizuj
Masz punkty!
Piotrek, nie podpalaj się, ustabilizuj, ustabilizuj, trzymaj go, trzymaj.
Stabilizuj!
Dobrze, powoli do góry, powoli do góry.
Big Absolute Start Warming Up.
Dobrze jest na razie, spinator.
Do walki finałowej w kategorii czarne pasy plus 92 kg zapraszamy Trans Aleksander oraz Radek Turek. Zapraszamy do bramki. Trans Aleksander and Radek Turek, please come to the gate.
Porco due. Che sono? Lui era la cosa
I jesz zaraz potem, także...
Nie ma czasu, spinator. Teraz fizycznie przejdź mu tą gardę.
Dobra. Barkiem szczękę mu spinacz.
Naciskaj na szczenę! Musisz nacisnąć na szczenę, żeby go skontrolować.
Dokładnie.
Tak!
Dokładnie.
Dobrze!
Tak, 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 dół!
Tak, tak!
Podhacz nogi! Podhacz nogi! Nisko! Rozpłaszcz się!
Masz punkty kolejne, są!
Nie! 8-2!
Ręka, głowa! Ręka, głowa! Tak, tak! Nie tak!
W kategoriach purpurowych pasach push-up trudno może się rozgrzewać.
Piotrek, po centymetrze! Po centymetrze!
Nie daj się, nie daj się!
Dobrze, plecy, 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 plecy!
Spoko, nie ma punktów za to.
Nie ma nic, jest dobrze!
Nie ma nic.
Wchodź za plecy! Wchodź za plecy!
Nie straciłeś punktów, jest dobrze. Duś go!
Trzymaj tą rękę! Nie... Krzyżowe, Piotrek, krzyżowe!
A ile jeszcze?
Watson z czasem jak?
Minuta i 20.
Wchodź na niego, wchodź na niego, wchodź na niego! Zapnij gardę! Zapnij gardę! Wejdziesz na niego! Dobrze, dobrze!
Dobrze jest! Brawo! Masz punkty!
Jest i przejście!
Tak, stabilizuj!
Dobra, 7 następny.
Bardzo ładnie. I już spokojnie, Piotrek, końcówka została. Dwa razy z bańki jest twój. Końcówka już, stabilizuj.
17-2, spinator. Luz. Ale uduś go.
638 do 200.
No właśnie.
Uduś go.
Tak.
Koniec.
Tak, brawo!
Oh, guarda, gli ha fatto pure a lui.